Cześć kochani, witajcie w kolejnym <laughs> vlogu. Niko się od razu odwrócił. Mama, do kogo ty mówisz? Jesteśmy już w drodze, raczej nawet powiedziałabym, zbliżamy się powoli do celu, bo dzisiaj pierwszy dzień naszej wycieczki to będzie Amsterdam. Teraz przejeżdżamy taką drogą, gdzie mamy z obu stron wodę, tylko niestety jedna część jest, no nie widzicie za dużo, nagrywam telefonem, wybaczcie. Jedna niestety strona ma tutaj po prostu ziemię, że nie widać po prostu, że mamy morze właśnie z prawej strony, natomiast z tej strony widać wodę i Wam wcześniej już pokazywałam właśnie na przebitce. Więc jedziemy specjalnie troszeczkę inną drogą właśnie, bo chcieliśmy tą drogę zobaczyć. No i tak jak Wam mówiłam, dzisiaj pierwszy dzień, kierunek Amsterdam. Nie byliśmy tam jeszcze z Aleksem, więc to będzie dla nas całkiem nowe miejsce, nie wiemy czego się spodziewać. Więc mam nadzieję, że uda nam się dzisiejszego dnia całkiem sporo zobaczyć. Nie mamy jakichś właśnie planów specjalnych, bo nie znamy Amsterdamu. Co zobaczymy, to zobaczymy. Będziemy na pewno bardzo szybko chodzić, żeby jak najwięcej zobaczyć. No i dzisiaj też mamy nocleg niedaleko właśnie Amsterdamu i zostajemy w Holandii przez następne 3 dni. Ale gdzie będziemy, to Wam nie zdradzę, dowiecie się z kolejnych vlogów. Mam nadzieję oczywiście, że będziecie z nami, że będziecie śledzić naszą wycieczkę. Może Was to zainspiruje, żeby gdzieś pojechać, gdzieś się wybrać teraz właśnie przez wakacje. Jeśli chodzi o koronawirusa i o przejazd przez granicę niemiecko-holenderską, nie było absolutnie żadnego problemu, ani nie było korków, ani nie było też żadnej kontroli. Tak jakby po prostu, wiecie, nic się nie działo. Więc troszeczkę mnie to zdziwiło, bo myślałam, że będzie jednak może jakaś kontrola, albo przynajmniej, wiecie, będzie jakiś spowolniony ruch, natomiast tak jakby właśnie nie było pandemii, wszystko przebiega normalnie. Zobaczymy, jak będzie w Amsterdamie już, wiecie, w centrum, czy ludzie będą chodzić w maseczkach, jak będzie, czy będą tłumy, czy może będzie luźniej. To Wam wszystko będę opowiadać, gdybyście się chcieli właśnie wybrać, czy do Holandii, czy w jakieś inne miejsce, jak to teraz wygląda właśnie podróż w czasie pandemii, więc mam nadzieję, że będę mogła Wam jeszcze coś na ten temat więcej dzisiaj w tym vlogu opowiedzieć, a na razie jedziemy dalej. Mam nadzieję tylko, że uda nam się do Amsterdamu dojechać bez problemów, bo nie lubimy z Aleksem jeździć po dużych miastach. Zawsze jest jakiś taki stresik, szczególnie jak tego miasta nie znamy. Natomiast mam nadzieję, że dzisiaj będzie dobrze. No, udało nam się podjechać teraz na tą właśnie górkę, która była z prawej strony i możecie zobaczyć, jak tutaj wygląda. Jest morze, tutaj z przodu jakieś pomniki są.
O, tutaj jeden, tam z tyłu drugi. No powiem wam, że robi naprawdę fajne wrażenie. Taka otwarta przestrzeń. Ale wieje strasznie, <laughs> ale jest super.
Tylko?
<laughs> Niko w swoim żywiole.
Nie, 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 nie.
Wszystko musi obejrzeć, sprawdzić.
Daj dobra.
Idziemy tu zobaczyć na drugą stronę. To jest fajna latarnia morska. Naprawdę. Pogoda się udała, trochę wieje, ale nie przeszkadza nam to w ogóle. Ohoho! Aleks robi zdjęcia, bo doszliśmy już praktycznie do centrum. Musimy się tylko jeszcze dostać na drugą stronę. Zaraz tam się wybierzemy. Tu jest jakieś miejsce, z którego najprawdopodobniej można widzieć panoramę. O tutaj. Może się nam uda wejść na górę. Zobaczymy. Tak jak wam mówiłam, nie mamy pojęcia, co tutaj w Amsterdamie jest, co można zobaczyć, więc będziemy tak, wiecie, na czuja. I co nam się uda zobaczyć, no to się uda. Więc mamy taki plan, żeby gdzieś zobaczyć właśnie panoramę Amsterdamu. Jesteśmy teraz, kochani, na dworcu. Tutaj odchodzi po prostu chyba wszystko. Widzę tramwaj, u góry jadą autobusy, chyba też pociągi. Bardzo duży jest tutaj dworzec, za mną jest mnóstwo sklepów, a my teraz próbujemy się na jakiś taki pasaż dostać, gdzie podobno można przejść już do takiego ścisłego centrum Amsterdamu. Aleks musi cały czas patrzeć na mapę, żebyśmy nie zabłądzili, ale chyba jednak nie w tym kierunku. Chyba musimy iść z powrotem.
Mówiłam przed chwilą Aleksowi, kurczę, w tym Amsterdamie jest tak mało rowerów, a miało być o wiele więcej. No to teraz jak przeszliśmy właśnie przez ten pasaż, to się zdziwiłam, bo jest tu ogrom rowerów. Tutaj pod tym mostem, gdzie byliśmy przed chwilą, tam też jest taki garaż, taki, nie wiem, parking dla rowerów. I po prostu tysiące ich jest. Tutaj zobaczcie, dwa poziomy. Tam się robi z tego parkingu jeszcze trzeci poziom, no po prostu tysiące rowerów. Jesteśmy teraz przy jednym z kanałów tutaj w Amsterdamie. Tu jest tak naprawdę co uliczka jakiś właśnie kanał i to tak pięknie wygląda. Postaram się przejść na drugą stronę, żeby mnie nic nie przejechało, chociaż powiem wam, że jak na stolicę jest naprawdę niezwykle mało aut, co mnie niesamowicie zdziwiło i jest dosyć cicho. Dobra, żeby mi teraz telefon do wody nie wpadł. Pokażę wam też z drugiej strony, bo niestety jak nagrywam przednim aparatem, to... Ale niebo jest jakieś takie białe dziwnie. Tutaj za mną Alex, kolejny most.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I
Powiem wam, że Amsterdam to są totalnie moje klimaty. Nie dość, że mają wszędzie kwiaty. Bardzo dużo widzicie drzew w samym centrum. I oczywiście woda. <laughs> Bardzo lubię ja różnego rodzaju właśnie kanały, jeziora, morze, wszystko. Wszystko, co związane z wodą. No i właśnie bardzo mi się podoba, że tu jest tak spokojnie, że tu nie ma, wiecie, chaosu. Jest dużo rowerów, dużo ludzi. Natomiast mimo wszystko jakoś się tego nie odczuwa. No i te przepiękne kamienice. Bardzo lubię też architekturę i tutaj akurat w Amsterdamie też się zachwycam tymi przepięknymi kamienicami.
shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in this summer city. You never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows.
Zobaczcie, jaki genialny rower. <laughs> Już stary, ale powiem wam, że naprawdę mają tutaj wyobraźnię. Tam jeden jest jeszcze taki bardziej pomarańczowy. No. O, Cały czas spacerujemy i chciałam Wam pokazać, teraz jesteśmy w takim miejscu, gdzie się po prostu przecina kilka kanałów. Można zobaczyć różne mosty. W sensie kilka kanałów. Dwa się przecinają, ale widać wiele mostów. O, zobaczcie, z każdej strony. Zobaczcie, jak fajnie. Tam z daleka chyba trzy widać. A chłopcy gdzie mi uciekli? Tu są. Idziemy.
In the summer city, there's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it
Aleks w swoim żywiole dojrzałam na wystawie jakiś drewniany samochód. Na markach się niestety nie do końca znam, natomiast Aleks mówi, chodź, idziemy zobaczyć, zrobię zdjęcie. Aleks cyka fotki, Niko w wózeczku. O dziwo bardzo grzeczny, chociaż nie chce spać. Idziemy dalej, straszny upał dzisiaj.
forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can't do anything. Just give me a mountain to climb. You sing. La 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 la. My God, I think I might be in love.
Idziemy teraz zobaczyć do tego budynku. Możemy się dostać albo tutaj, w to miejsce, albo na samą górę. Tam w ogóle ludzie, nie wiem, czy będziecie widzieć, bo chyba tracę fokus. Tam się można huśtać na huśtawkach z piękną panoramą właśnie na Amsterdam. Musi to być niezłe przeżycie. Zobaczymy właśnie, czy uda nam się tam wejść. I pokażę Wam, kochani, najbardziej mikroskopijne chyba auto świata. Powiem Wam, że tutaj byliśmy po prostu z Aleksem zaskoczeni, bo tych samochodów jest po prostu od groma. Tam z tyłu jakiś nowszy model widzę, że stoi, natomiast ten jest starszy. Zobaczcie, jakie to auto jest malutkie.
Aber das ist nicht die neue Modell.
Was?
Die neue Modell ist hinten.
Nein, ich weiß, ich weiß.
Neue Modell ist hinten.
Dwie osoby się zmieszczą, nawet może jakieś niewielkie zakupy. A tam właśnie z tyłu jest nowszy model. Już mówiłam Aleksowi, <laughs> że ja też chcę takie auto. Przynajmniej wiecie, nie ma problemu z parkowaniem. O, a tak wygląda nowy model. No powiedzcie, czy nie jest stylowe. Nie ma problemu z parkowaniem już na pewno nigdzie. <laughs> Jedziemy już do hotelu, jest po godzinie 18. Mieliśmy wejść na górę jeszcze właśnie zobaczyć tą panoramę, ale okazało się, że ostatnie wejście jest o 17. W ogóle zauważyłam, że w wielu miejscach nie można kupić biletów w kasie, tylko właśnie ze względu na koronawirus trzeba to robić online i właśnie z takim biletem na telefonie.
Przyjść już, wiecie, przygotowanym do kasy. No i właśnie, jeśli chodzi o podróżowanie, teraz mam kilka kilometrów, zanim, wiecie, zaczniemy zmieniać drogę, żeby Aleksowi mówić, gdzie ma jechać, to Wam opowiem właśnie, jak to teraz wyglądało pod względem koronawirusa. Rano naprawdę było niewiele ludzi w samym centrum, tam gdzie są kanały. Sporo rowerów, chociaż też nie jakoś bardzo dużo. Ja się w ogóle z Aleksem tak dziwiłam, że kurczę, mało samochodów, mało tych rowerów, dużo stoi, ale mało ludzi jeżdżących było. I w ogóle powiem Wam, że przez cały dzień widziałam naprawdę bardzo niewielu turystów. Większość osób, które mijaliśmy, to były po prostu osoby mieszkające w Amsterdamie, więc turystów naprawdę jak na lekarstwo. Więc powiem Wam, że bardzo fajnie się właśnie zwiedzało, spacerowało, nie było aż takich mimo wszystko tłumów, jakich się spodziewałam. I myślę też właśnie, że ludzie się dalej obawiają podróżować, dlatego też nie ma aż tak dużo ludzi. Natomiast miejscowi nie zachowują dystansu, jeżeli jesteśmy gdzieś na zewnątrz, to mnie tak właśnie kuło trochę w oczy. Natomiast w sklepach jest bardzo duży taki rygor sanitarny, że i trzeba dezynfekować dłonie, jak się wchodzi do sklepu i trzeba mieć oczywiście założoną maseczkę i jeszcze utrzymywać odstęp, więc to jest w porządku, że wiecie, że się do tych zasad trzeba stosować i się wszyscy stosują. No, więc tak to wygląda. Więc jeżeli byście się zastanawiali, jak teraz wygląda podróżowanie, może się obawiacie, żeby wyjechać, bo jeszcze mimo wszystko trwa pandemia, to tutaj akurat właśnie w Hiszpanii chciałam powiedzieć, w Holandii, ale piękne widoki mamy. Wszędzie woda, z wszystkich stron po prostu. O, a teraz zrobi się ciemno, bo wjeżdżamy do tunelu. Więc jakbyście się zastanawiali nad wyjazdem gdziekolwiek, to myślę, że nie ma co panikować, nie ma co się bać, tylko oczywiście trzeba do wszystkiego podchodzić z rozsądkiem. No to tyle Wam chciałam powiedzieć a propos koronawirusa i podróżowania.
Po 2 kilometrach trzymaj się lewej strony.
Otwieram okno, bo zaraz po prostu się rozpłynę. Ja sobie dzisiaj ubrałam długie spodnie, bo rano było chłodno. Wyjeżdżaliśmy o trzeciej, nie, o czwartej chyba nad ranem to było jeszcze dosyć chłodno, ale jutro już wskakuję w krótkie spodenki. Dotarliśmy już do hotelu, ja już wyglądam jak 7 nieszczęść, wskakuję zaraz po prysznic, muszę coś z sobą zrobić. W ogóle znowu się przyjarałam mimo filtra. Jestem cała czerwona. W każdym razie pokażę Wam tak na szybko nasz pokój. Może ktoś z Was będzie zainteresowany. W ogóle dziwne, bo mamy i wentylator, i tu jest zamontowana klimatyzacja i Alex już próbuje coś tam ogarnąć, żeby zrobić nam fajny tutaj, wiecie, chłód. Tutaj się wchodzi, wiecie, główne wejście.
Proszę, proszę.
Mamy lustro i tutaj jest też wieszak. O, Alex już telewizję włącza. Tutaj na prawo jest łazienka. Pokażę Wam. Jest trochę kijowe światło, jest dosyć ciemno w tej łazience. Natomiast jest bardzo ładna. O, kabina prysznicowa, toaleta, fajne lustro. No, więc łazienka bardzo ładna.
Uwaga, Niko, żebym ci paluszką nie przyczasnęła, a zamykasz sam, no pięknie. No, tu mamy taki wieszaczek, żeby sobie powiesić rzeczy. My jesteśmy tutaj tylko na dwie noce, więc wiecie, nie potrzebowaliśmy nie wiadomo czego. I są dwa łóżka. Myśleliśmy, że jest jedno plus kanapa, ale nie wiem, może Aleks źle jakoś zabukował. W każdym razie są dwa łóżka, do tego stoliczki, tam jest okno dachowe i tutaj mamy właśnie telewizor jeszcze. O, i stolik, więc taki fajny, przyjemny pokoik akurat właśnie na dwie noce. Ale Aleks zawsze bukuje na bookingu fajne pokoje, tak? W fajnych cenach, nie płacimy dużo, a mamy całkiem tutaj fajnie. Więc my się idziemy ogarnąć, jeszcze idziemy tutaj na spacer, bo jest okolica po prostu przepiękna. Kogo, Niko, tam zaczepiasz? Do kogo pukasz? Kto tam jest w łazience? A? Idziemy szybko pod prysznic, co? Tak? Idziemy? Przed hotelem tutaj taka rzeka płynie. To mi się wydaje, że to jest rzeka, chociaż tam znowu to wygląda jak po prostu takie wielkie jezioro. Nie mam pojęcia, w każdym razie taki jest fajny widok właśnie z hotelu, jak się wyjdzie. Jest też możliwość jedzenia u nich na takim tarasie, który jest właśnie tutaj, o, w tym miejscu, że możecie sobie śniadanie, czy tam obiad, kolację zjeść właśnie tam. Więc bardzo fajny widok jest. No a my idziemy się teraz przespacerować, zobaczymy, co to właściwie jest. Czy to jest rzeka, czy to jest jakieś wielkie jezioro.
Neko. Zobacz. Zobacz. Hmm?
Pogryziony przez komary, co <laughs> powiesz? Już nie dyskutujesz tak jak przed chwilą. Hmm? Chcesz się napić wody? Nie? A czego byś się chciał napić? Soczku? Hmm? Tak czy nie? Uważaj, uważaj, powolutku, Niko. Żebyś nie wylał. Aleks, pasał. No, pij ładnie.
Mi się tata ngermenoda?
Zanim zapomnę, jeszcze się z wami w tym vlogu pożegnam. Zaczął mnie męczyć jakiś katar. Mam nadzieję tylko, że mnie nie rozłoży jutro całkowicie, więc jak teraz tak mam taki dziwny głos, no to niestety wybaczcie. W każdym razie spędziliśmy fajnie wieczór, zrobiła się godzina 22, padamy na twarz. Jutro przed nami kolejny intensywny dzień. Nic wam dzisiaj nie zdradzam, zobaczycie przy okazji, myślę, kolejnego vloga. Chciałabym jutro vlogować, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jutro mamy w planach kolejne fajne miejsce. Więc mam nadzieję, że fajnie spędziliście dzisiaj z nami czas. Jeśli tak, oczywiście to wiecie, co robić. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.